Dobra, witam wszystkich. Słuchajcie, lecimy teraz z filmikiem z paczuszką od pewnej osoby, która mi wysłała uszkodzony sterownik do Ninebota. Kod błędu 10, czyli brak jakby komunikacji z sterownik wyświetlacz. No i zobaczymy, co tutaj, o co chodzi w tym wszystkim. Czyli standardowo najpierw sobie to rozpakujemy. Powiem Wam tak, najpierw zrobię taką jedną część o tym, po prostu rozpakowanie, sprawdzenie, co faktycznie tam się dzieje. Dzisiaj zbytnio nie mam czasu, a potem drugą część Wam zrobię, że pokażę mniej więcej, co musicie robić, żeby sobie takie połączenie posprawdzać z tym wyświetlaczem. I zaoszczędzi to nie tylko mojego czasu, ale i też waszego. Się męczę z tą paczką trochę tutaj. Jak jest mocno zaklejona, to zawsze tak jest. Dobra, prawie już się dostaliśmy do tego. Najważniejsze, żeby pozbyć się skorupki. No i teraz słuchajcie. Wow, jakie pudełko stylowe. Zobaczcie, jak to wygląda. Virtus Full Metal Spool Ryobi. Ciekawe, co to jest. 5 lat gwarancji. Ktoś kojarzy, po czym to pudełko? No wiadomo, Ryobi to jakaś tam marka bardziej znana niektórym. 2000. Spinning Reel. Spinning, coś mi to nazwa mówi, kurde, ale nie pamiętam dokładnie, co znaczy spinning reel. Dobra, jak ktoś tak z ciekawości kojarzy, co to jest za wynalazek. W każdym bądź razie nie będę tego pudełka tak za bardzo masakrował, bo podoba mi się, ładne jest. I zastanawiam się, jak je tutaj otworzyć, żeby je nie uszkodzić. O, oczywiście od góry otwierane. No i słuchajcie, mamy nasz sterownik zapakowany w jakże piękne, stylowe reklamówki z Biedronki. Myślałem, że żabka. Nawet jeszcze pachnie jakimiś zakupami. <laughs> Dobra. Czuję ogórki kiszone.
Nie, to tak reklamówka. Pachnie tym. Słuchajcie, sam wyświetlacz, chciałem powiedzieć, kontroler jest bez tej rury. Zobaczymy sobie w ogóle, jaka to jest wersja. I popatrzcie się, wow, pięknie zalana. I czyli mamy tą taką, no, fajną wersję. To jest fajnie, że tutaj jest wszystko tak porobione. Ok. Tutaj mamy do tego tą wtyczkę do GPS-a czy czegoś tam. No i słuchajcie, widać, że tutaj już było grzebane, to na pewno przy tym, a dokładnie przy czym, no wiadomo, każdy przy tym grzebie, przy tym rezystorze. Masakra, że tak powiem. Powiem wam tak, tutaj złącza wyglądają w miarę ok. Nic się nie dzieje. I teraz tak. Widzę, że tutaj było grzebane ostro. Wow. Wow, wow, wow. Kurde, może bym to wrzucił pod mikroskop, to wtedy zobaczycie to dokładniej. No i co? I tutaj ktoś się wlutował. Oh my god, czy tu nie ma jakiegoś zwarcia? Nie zobaczycie tego, tak, bo widzicie, ta nóżka po środku z tą na dole po lewej, no praktycznie się tam te luty stykają. Co ja bym teraz chciał tu zrobić z tym sterowniczkiem? Na początku sprawdzę go po prostu podłączając tutaj, się wepnę w kondensator 12 V, czy on po prostu załączy się. Podłączę sobie oczywiście wyświetlacz i sprawdzę, jaki on tam komunikat nam wywali. Ale najpierw... Dobra, zrobimy tak. Pod mikroskop sobie wejdziemy za chwilę, czyli najpierw ja go sprawdzę sobie z wyświetlaczem, co tam się dzieje, czy jest wykrywany i tak dalej. Dajcie mi chwileczkę, idę po torbę z moimi manelami z Ninebota, żeby sobie to wszystko tutaj podłączać. Kierownicę przyniosę. <clears throat> Podłączymy sobie hamulce, gaz, hamulec, wyświetlacz bez koła. Można zrobić tak, że nie trzeba koła podłączać. Poczekajcie chwilę. Dobra, słuchajcie, no to lecimy z tym koksem. Zasilacz podłączyłem tutaj pod złącze od baterii 36 V ustawione, pół ampera tylko wystarczy. I powiem Wam tak, kierownica z wyświetlaczem, hamulce podłączone, tylko brak jest koła podłączonego.
I co robimy? Robimy testa, chociaż troszeczkę się boję, bo tutaj, kurczę, te lutowanie to jest dosyć takie podejrzane. No ale dobra, lecimy. Co będzie, to będzie. <laughs> Także załączam, słuchajcie, zasilacz. Na razie teoretycznie nie powinien się włączyć, tak? Dopiero przyciskiem będę go włączał. Zobaczymy, co się stanie. Plus do plusa, minus do minusa, wszystko jest ok. Uwaga, let's go. 36 V jest już. No to włączymy go teraz tutaj na wyświetlaczu. Włączył się. Tutaj tego błędu za bardzo nie widzę. Wiecie, co ja zrobię? Ja sobie teraz spróbuję się sparować telefonem przez aplikację. Zobaczę, jakim on błędem mi krzyczy i wkleję wam go tutaj w OBS-ie. Dajcie mi chwileczkę. Ale widać, że sterownik reaguje. Jest wszystko ok, przetwornica działa, wyłączył się prawidłowo. Także idę zobaczyć, jaki on tam błąd wypluł. Dlaczego tak robię? No bo tutaj na tym wyświetlaczu sami widzicie, troszeczkę niedokładnie to pokazuje. Dobra, słuchajcie, podłączyłem sobie z aplikacją go, bez problemu się połączył. Jak widzicie tutaj na zamieszczonym obrazku wykrywa go jako model ninebot ESX. Widać, że ta nazwa ninebot.run to jest od tego właśnie slashowania, które on tam robił, że go programował. Także programowanie według mnie poszło prawidłowo. Nie widzę tutaj żadnego jakby konfliktu w procesorze i tak dalej. Widzimy, że mamy region Black S1, zależne to jest od tego tutaj numeru C0001, oczywiście to jest ten domyślny numer. Najlepiej sobie jest go zmienić na taki sam jak mieliśmy, no oryginalny, tak? No i error code 18 Hall sensor failure. Czyli co teraz robimy? No teraz sobie podłączymy po prostu koło i po podłączeniu koła będzie na pewno widać, co się dzieje dalej. Także idę po koło. Zrobię to z kołem, żeby było już wszystko jasno pokazane. Także chwila, moment. Dobra, słuchajcie, oryginalne koło z mojej hulajnogi, którą kupiłem. Koło sprawne, pomimo tego, że tutaj ta izolacja już się przerwała na tym zgięciu. No niestety tak to bywa. Słuchajcie, no podłączymy sobie teraz Halla. Tylko muszę popatrzeć, gdzie tu są dwa.
W ten sposób. Dobra. I teraz tak o, fazy sobie podłączamy tak, jak mają być. Powiem wam tak, gdzieś kurde miałem taką rozpiskę fajną, że nie trzeba podłączać hala i można zrobić tutaj na tym złączu taką zworkę. Tylko nie pamiętam, które to kurde były kabelki teraz dokładnie. Gdzieś miałem to zapisane. W tej chwili nie mam tego, ale to jest mega przydatne, bo nie musimy koła podłączać, nie? Tylko robimy zworeczkę i wtedy sterownik myśli, że jest wszystko tam podpięte. Dobra, to co? Lecimy z podłączeniem tego. Zobaczymy, co się będzie działo. Znowu sobie włączymy go. 36 V jest podłączone, wszystko ok. Wszystko jest podpięte, tak jakby była hulajnoga po prostu podłączona poprawnie. No to patrzymy, czy będzie error 10, czy po prostu coś innego może wyskoczy. Słuchajcie, mamy całkowicie inny error. 21. Error 21. Szybko sobie sprawdźmy w internecie, co to znaczy. Dajcie mi chwilkę. Dobra, słuchajcie, error 21. Ja się przełączę na Firefoxa. Patrzcie, jak idziemy tak jakby po nitce do kłębka, nie? Koło podłączone, no to wyskoczył error 21. No i teraz tutaj weszedłem sobie na taką stronkę, jakąś pierwszą z brzegu z Google'a. Error 21 on Ninebot ESX. Battery communication error. Please check the battery, control board or related connection. O co chodzi? Jak zauważyliście, podpiąłem tylko zasilaczem serwisowym się do tego sterownika. No i tutaj ten BMS-ik, który jest w baterii, sterownik wykrywa, że go nie widzi, no i krzyczy nam błędem 21. Co ja w takim wypadku teraz zrobię? Słuchajcie, idę go sflashuję po prostu tym firmware'em SH od skutera. Wiecie, o co chodzi, tym takim fajnym, że tam macie dostęp do wszystkich opcji. Wyłączymy sobie opcję błędów, żeby on mi nie krzyczał żadnym błędem. No i wtedy sprawdzimy, czy będzie error 10, czy nie będzie error 10. Także dajcie mi chwileczkę. Ja sobie muszę teraz tutaj go przeprogramować z poziomu Bluetooth. Zastanawiam się, dlaczego tego nie zrobił ten właściciel. Chwila, moment.
Dobra, słyszycie, ja go sflashowałem go najnowszą wersją tego Scooter Hacking Utility. Error code, nie widzicie teraz, bo mam czarny ekran, ale chcę tylko przekazać taką informację, że jest error code 21 no BMS data, czyli ja sobie teraz wyłączę tutaj tej aplikacji, żeby on mi nie krzyczał i zaraz zobaczymy, czy będzie jakiś... Co będzie się działo po prostu. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Ok, nagrywa się, jest to dobrze. Słuchajcie, no sflashowałem go najnowszą wersją Scooter Hacking Utility. Wyłączyłem tam w opcji, że po prostu, żeby on mi nie krzyczał błędami. Zachowuje się całkowicie normalnie ten sterownik. Error code no all OK. Czyli teraz jakbym go podłączył po prostu do hulajnogi, normalnie by wszystko funkcjonowało. Jest tutaj nawet, można się przełączać bez problemu. Wszystko działa, Bluetooth działa, połączone jest teraz, słuchajcie, tutaj z tym telefonem, co nagrywam, tak? Dla mnie ten sterownik jest sprawny, nie ma tu żadnego uszkodzenia, które by powodowało, żeby on coś tam krzyczał błędem 10. Nie wiem, może gdzieś tutaj było zwarcie, ja tą nóżkę troszeczkę przekrzywiłem, bo to jest... Dobra, jeszcze zobaczymy sobie na sam koniec pod mikroskopem tutaj te lutowanie wszystkiego. Dla mnie naprawdę tutaj nie ma sensu nic przy tym sterowniku grzebać. Zobaczymy, co <laughs> odpowie właściciel po obejrzeniu tego filmiku. I powiedzcie wy, użytkownicy Ninebota, co sądzicie o tej całej sytuacji? Bo ja mam sprawę tutaj jasno włożoną na stół, tak? Wszystko widzieliście. Podłączony, sfleszowany. Dla mnie ten sterownik jest sprawny. Dobra, na sam koniec wyłączę to wszystko tutaj. Wszystko jest ok. Wyłączę go. Proszę, pięknie działa. Odłączam to wszystko. Lecimy sobie teraz pod mikroskop, czyli już taka końcóweczka. Dobra, słuchajcie, przed mikroskopem jeszcze, zanim tam wejdę, jaka to jest wersja sterownika? Zobaczymy sobie. Tu mamy SCL Driver, rewizja 1.0. Ja tu nic nie będę ruszał przy tym sterowniku, naprawdę. Chociażbym usunął to, bo to potem podczas jazdy może gdzieś tu dojść do zwarcia. A to już okej. Jeżeli ta osoba ogląda, <laughs> właściciel tego sterownika, powiedz mi, czy mam ci to usunąć, te tutaj lutowanie, bo to dosyć jest niebezpieczne, gdzieś tam może się potem coś tego poluzować, zrobi się zwarcie i szlag może trafić sterownik, procesor. Także, o, tu jest nawet jakiś serial number.
Nie, nie będę tego pokazywał. Nie wiem, czy widzieliście, ale mam nadzieję, że moi użytkownicy hulajnóg są uczciwymi osobami. Dobra, słuchajcie, lecimy pod mikroskop, wyciągam sprzęcik, no i zobaczymy sobie, jak to tam było polutowane. Dobra, sterownik pod mikroskopem. Lecimy najpierw na tego rezystorka, który jest koło tego połączenia od wyświetlacza. Postaram się Wam to pokazać jak najładniej. Taki piękny glucik. <laughs> Zastanawiam się, czy tam jest pod spodem ten rezystor, ale chyba jest, bo widać go minimalnie chyba, nie? No jest, siedzi, bo nawet widać. A jest zastosowany rezystor taki zwyczajny. Są bezpieczniki, nieraz dają, nieraz rezystory takie. Także okej, to tak wygląda tutaj. Wydziubane. Zrobiona piękna zwora. No i teraz sobie przejdźmy do tutaj, kurde, żeby mi się kamerka nie spierdzieliła. Do tego złącza obok procesora. Ja pierdzielę. Widzicie to? Zobaczcie to. Nie, to ja muszę to usunąć, bo to grozi katastrofą tutaj. Chwila, kamera mi się spieprzyła. Dajcie mi chwilkę. Chińczyk mi sprzedał tak spieprzony, słuchajcie, kabel USB do kamerki, że to jest masakra. Zobaczcie. Tutaj teraz się postaram pokazać wam. Widzicie to? Ten lut no praktycznie dotyka tutaj tego. Słuchajcie. Dobra, wiecie co zrobię? Nawet to teraz pod tą cyfrą tutaj usunę, tylko niech mi ten mikroskop nie wariuje, błagam. Usunę to. Bo to nie mogę na to patrzeć. Oczywiście będzie to trudniej do zrobienia, bo to jednak jest cyfra opóźnienia. Nie wiem, ile teraz mi tam klatek leci. Stacja, no nie no. 370 niech będzie. Dobra, postaram się zrobić to pod cyfrą. Specjalnie tylko robię to dla was. Poświęcam się. Oh my god.
Wyłaź stąd. Kurde, ciężko jest tak tą cyfrą to operować. Chcę wyciągnąć to, co on tutaj wlutował. Dobra, złapię tego. Dobra, jeden wyciągnięty. Teraz tego. Słaby ten grocik jest. Takich lutów. Męczę się z tym wyciągnięciem, powiem szczerze. Ten grot jest troszeczkę za słaby. Dobra, wyciągnąłem to cholerstwo, niech będzie chociaż tak. I teraz jeszcze tylko tutaj. Widzicie, jaką on ma malutką przewodność cieplną? Nawet nie chcę mi tego stopić, a temperaturę mam ustawioną, słuchajcie, 370, dam mu 390. 390 i troszeczkę jeszcze go stopnikiem tutaj traktuję, żeby mi to łatwiej poszło. O kurde, teraz to jeszcze sobie gorzej narobię ambarasu. Widzicie, tutaj są już nóżki procesora. A pod cyfrą robić to jest masakra. Nie, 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 nie. Słuchajcie, ja to biorę pod kurczę normalny ten. Wymieniam grot na inny, na mikroskop po prostu optyczny. I to tyle. Ja to oczywiście poprawię, także nie sugerujcie się tym. Będzie zrobione, tylko po prostu biorę to pod optyczny. Nie będę się męczył pod cyfrą, bo to jest po prostu masakra. A powiem wam na koniec taką ciekawostkę, jest taki gościu. O, już się zawiesiła nawet kamera. To będę gadał dalej. Jest taki gościu, Tronix Fix, czy jakoś tak on się nazywa. On wszystko robi tylko pod mikroskopem stereoskopowym. Tyle, że on ma jakiś bardzo dobry, podejrzewam, że 60 fipsów na sekundę, to wtedy może sobie pracować fajnie. Ale ja jestem zwolennikiem, od kiedy posiadłem mikroskop optyczny, nie uznaję nic innego. Dobra, na koniec powiedzcie, co sądzicie o tym sterowniku? Czy jest tutaj sens naprawy czegoś? Bo ja nic nie widzę. Takie moje zdanie, jakie jest wasze? Piszcie w komentarzach. Pozdrawiam, trzymajcie się.